Siemanko, z strony Seba, a dzisiaj ze mną jest...
Milf.
Czyli?
Mifl.
Czyli <laughs> oryginal, dobra.
Oryginal. AK Oryginal, no.
Dobra. Pierwsze pytanko, ile masz lat i jak masz na imię?
Lat mam 16, a na imię to już chyba każdy wie.
Eryk.
Eryk.
Eryk, dobrze. Skąd wziął się twój nick? Czyli w sumie ten MILF.
Milf? Znaczy Mif, bo nie Milf. Nie wiem, tylko sobie patrzyłem niki, jakie dostałem, no a teraz mam inny w ogóle.
A oryginal?
Oryginal w szkole zakładałem, kupowałem sobie Minecrafta w szkole i nie miałem pomysłu.
<laughs> Dobra. Co lubisz albo lubiłeś na crafcie?
Na crafcie? O matko, żeby takie coś było.
No. <laughs>
No ale, no fajne było, jak było te czasy jeszcze tych Love i gdy my graliśmy, no to fajnie były przebity.
Mhm.
Się przebijało lewiaczków spłakanych. Było git.
Dobra.
<clears throat> Ciebie.
A co cię wkurzało najbardziej?
Człowieku, jak chłop ci idzie na tę parkę, buguje ci gardę i cię zabija na czterech sercach, gdzie przekopujesz go na kilka hitów, to nie mam o czym mówić.
Mhm.
Chłop ci bany hopuje <laughs> na duelu nad mordą a ten anti-cheat gówno robi.
Dokładnie.
Tak naprawdę mógłbyś tam wbić na każdym odpale i se grać do bólu.
Kurde, jesteś fajnym graczem, bo teraz mają dużo gadasz, fajnie, mi się takie ludzie podobają. Dobra. Jakim jesteś typem gracza? Czy lubisz tak... Co ogólnie robisz na crafcie? Czy chodzisz te parki, czy na warp, czy przebijasz, czy co robisz?
Ja mam wyrąbane, <laughs> jak se zabiję, to se zabiję. Jak się zdarzy, że jakoś tam wbiję tą topeczkę, to ją wbiję.
Mm.
Ostatnio była zabawa z topkami.
<laughs> No.
<laughs> No, <laughs> więc takim jestem graczem. Zwykle to sobie siedzę i gram z kumplami dla fanu.
Dobra. Do kogo czujesz największy szacunek?
Szacunek? O matko. Na pewno nie do Rudego.
Dobra.
<laughs> Jak już ksiądz podsumował, leci na hajs.
Ta.
Największy szacunek, znaczy mogę wymienić cały po prostu, z którymi się nie kłóciłem i tak jakby najbardziej ich lubię, to Boncio chyba najbardziej. Practice też jest spoko mordą i mój misiek Whitey jeszcze.
Dobra, a kogo nienawidzisz?
O matko. No to pierwszy, no to chyba każdy, nikt go nie lubi na tym serwerze. Nawet już zapomniałem, jaki on ma nick. On docent był? Coś takiego, ten czas 13-latek, co na kamerkach wpłatki jadł.
Dolcent. <laughs> A, no.
I darł się, <laughs> nie mając mutacji kastrat.
No.
Poskładałem kolejny kit, który się panoszy na tym krawciaku. Bugował gardę i gada, że nie, a nikt ślepy nie jest. No i nie lubiłem przez pewien okres królika, ale jak się potem poznaliśmy, to teraz się wyzywamy, ale tak po koleżeńsku.
Dobra. Ile lat grasz w Minecrafta, a ile na crafcie?
W Minecrafta, jeżeli liczyć z przerwami, tak z 4 lata. Na Crafcie grałem też jakoś 3 lata, ale też z przerwami.
Dobra. I teraz takie pytanka już na normalnie. Jak dołączyłeś do Gildii Hislofa?
Ojojoj, to <laughs> długa historia była. No byłem w takiej gildii TSWB, gdzie grały ścieki takie. No i fuzję mieliśmy. Oni tam robili oszusta. I mi się to nie podobało, więc w sumie wyszło tak, że ja zostałem w Milfach. Oni tam poszli, potem ich przybiliśmy i się spłakali i nie grają.
A, no dobra. A gdzie wcześniej byłeś? W TSWB, tak?
Tak, w TSWB, a przy TSWB w Weedach byłem jeszcze, jak był Blancik.
Dobra. Dobra. Takie pytanko. Co osiągnąłeś w tym programie muzycznym? Jak on się nazywał?
Dobra, <laughs> mordo taki, next.
<laughs> Czy kiedyś nagrasz piosenki?
<laughs> Next.
Gdzie grasz na tej edycji? W jakiej gildii?
No, na tej edycji, ja nie wiem, ja chyba na start idę. Jeszcze tak ustaliliśmy z Milfami, bo startuję only i za tydzień jest water, bo my teraz w BP chodzimy bardziej.
Mhm.
Ale pewnie wbiję 1500 i będę na duelkach sobie grał.
Dobra. Czy grasz na jakimś innym serwerze oprócz Craft?
No obecnie na serwerach BP, które występują, a w przerwach między BP czasem sobie idę na Blaze PvP, czasem na Crafta.
Dobra. Wolisz te parki czy warp?
Te parki.
Dobra. I przedostatnie. Najlepsze wspomnienie z craftem. Jakbyś na przykład teraz miał na przykład, nie wiem, umrzeć, albo ten craft już by w ogóle nie powstał, to jakie najlepsze wspomnienie masz z craftem sprzed twojej historii całej?
A, najlepsze? Jak Igorek mi płakał, bo go rzuciłem do beczki i walnął Granda.
Dobra, a kiedy to było?
Człowieku, z 3 lata temu.
No to możliwe, już 12 lat mieliście, pewnie 13, to było płakanko. <laughs> Dobra. Kogo typujesz na top 1? Ostatnie pytanie na tej edycji na przykład.
Na tej edycji. No wraca Odyn, to pewnie tam go z Cyśką zboostują.
Mhm.
Tak jak ostatnią Cyśkę.
No dobra, no to jakieś ostatnie takie pytanko, czy chciałbyś coś powiedzieć do ludzi?
Ale co sądzę? O, ja jeszcze chcę, panie. Ja chcę zwyzywać niektórych, no.
Co sądzę o? A ja nie mam tylko pytania, ale dobra, mogę ci dać, nie wiem. To możesz ty sam powiedzieć, nie? O kim chciałbyś coś powiedzieć.
No to nie, no, dawaj, dawaj, ty. Ty masz zwołać.
Dobra, no to Roxanne 2.
Z tego co wiem, to koleżka <laughs> dużo płaci ludziom, żeby mu killa oddawali na top 1.
O to będzie oglądać.
Ale tak sobie chyba nic nie umie, nie wiem, nie grałem na niego. Ale z tego co wiem, to jakiś mega dobry nie jest. Ale kupuję ludziom rangi, żeby mu killa oddawali, to wiem.
Dobra.
No tyle sądzę.
A o prowokacji co sądzisz?
<laughs> No to jest farmazon i 60.
<laughs>
No, jak się z czegoś jeszcze wypowiem się, bo się spłakał koleżka i poszedł do kawy.
A docent?
Bo się spłakał, że top 1 nie będzie miał tego.
A, tam to pamiętam, no.
Ta, też my w 6 godzin wbiliśmy na CSI 23, 6, 14 koła ranku.
<laughs> No i tak to było, się spłakał.
No tak.
<laughs> Dobra, i ostatni w sumie, co sądzisz o... Dajmy Pokikox. <laughs>
Nie znam człowieka i lepiej go nie poznać z tego, co słyszałem.
No dobra, no to co, mamy już 7 minut. Ja masz chyba najdłuższy wywiad, się ciesz.
<laughs>
Co byś chciał powiedzieć jeszcze, ostatnie słowo jakieś do widzów?
Co bym chciał powiedzieć? JRTX, Love, Milfy.
Dobra, no to co, no to pożegnaj się fajnie, też się pożegnam.
Nie.
Do następnego odcinka, nara.
Się.